Chorwacja się kończy. Tak miałem okazję niedawno gdzieś usłyszeć. W sensie wakacyjnym oczywiście. Czy w Chorwacji zrobiło się naprawdę tak drogo, jak mówią? I czy będzie jeszcze drożej po jej wejściu do strefy euro? Czy jeden z ulubionych kierunków Polaków zostanie porzucony i jeśli tak, to czym można go zastąpić? Jakie tak naprawdę są ceny w Chorwacji i czy wciąż warto się tam wybrać na wakacje? W sklepach i w wielu restauracjach podane ceny są już w walucie euro, zatem można zobaczyć, czego będzie można się spodziewać po wejściu Chorwacji do strefy euro. Mieliśmy bardzo niedawno okazję odwiedzić wyspę Krk w Chorwacji, zatem dzisiaj opowiemy o naszych wrażeniach cenowych za zakwaterowanie, jedzenie, atrakcje i jak wygląda stosunek jakości do ceny w tym kraju. Przed naszym wyjazdem do Chorwacji mieliśmy okazję porozmawiać z kilkoma osobami, które niedługo wcześniej wróciły z Chorwacji z wakacji. Dowiedzieliśmy się od nich, że zrobiło się tam dość drogo i ceny są porównywalne nawet do tych w Holandii. Część osób, z którymi rozmawialiśmy, mieszka właśnie w Holandii, stąd to porównanie. Postanowiliśmy zatem sprawdzić, czy faktycznie jest aż tak drogo i co oferuje Chorwacja w swojej cenie. Zacznijmy od zakwaterowania. Oczywiście każdy może sobie sprawdzić ceny apartamentów czy hoteli, na przykład na booking.com, dlatego nie będę tutaj długo się rozgadywał na ten temat, ale na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Można zarezerwować sobie na przykład luksusowy hotel albo na drugim spektrum cenowym łączony pokój w hostelu. Do wyboru, do koloru. Dla nas najważniejszymi rzeczami jest to, żeby było czysto, żeby mieć własną łazienkę, no i wygodne łóżko też jest jak najbardziej wskazane. Udało nam się znaleźć fajny pensjonat z małym basenikiem i jak się później okazało z bardzo smacznymi śniadaniami. Noc w tym pensjonacie za dwie osoby ze śniadaniem kosztowała 94 euro. W pokoju było jeszcze dodatkowo jednoosobowe łóżko, zatem pewnie rodzina 2+1 będzie miała podobną cenę, ale to trzeba byłoby sobie już sprawdzić bezpośrednio z nimi albo na bookingu. Dla osób zainteresowanych link do pensjonatu La Perla, bo tak się nazywał, zostawię na dole w opisie tego filmu.
Taras jest najsłabszym punktem tego miejsca, ale
Nie była to najtańsza opcja noclegowa, jaką znaleźliśmy, ale było to bardzo fajne połączenie jakości, ceny i dobrych opinii na bookingu. Z La Perla do plaży mieliśmy jakieś 500 metrów. W okolicy były różne bary i restauracje, ale najfajniejsza nasza ulubiona restauracja, do której najczęściej zaglądaliśmy, była już około 19 minut drogi na pieszo od pensjonatu. Tak przynajmniej pokazuje Google Maps. Szczerze mówiąc nie wiem, bo my zawsze jeździliśmy samochodem. A nasza ulubiona restauracja tak na marginesie to Konoba Sidro. Pyszne jedzenie. Mua.
tutaj były chyba najlepsze kalmary, jakie jedliśmy kiedykolwiek. To dzisiaj postanowiliśmy przetestować jeszcze coś innego.
La Perla to świetne miejsce jako baza wypadowa do zwiedzania wyspy. Jest niedaleko do miasta Krk, czyli stolicy wyspy, co jest naszym zdaniem na plus, bo to właśnie w Krk najwięcej się dzieje, a można dojechać tam z Punat w kilka minut, może 8 minut samochodem.
Cena zakwaterowania, jaką płaciliśmy więc na wyspie Krk, jest nieco wyższa od ceny, jaką płaciliśmy w lipcu w Międzyzdrojach. Nad Bałtykiem dostaliśmy zniżkę od Bookingu i wyszło nas jakieś 300 zł z haczykiem za noc. Gdyby jednak nie ta zniżka, to wyszłoby około 500 zł za noc, co by stawiało cenę nieco wyżej niż ta z Chorwacji. W ofercie w Polsce też nie było wliczonych śniadań, ale jeśli mam być szczery, to pokój w Międzyzdrojach miał wyższy standard. Ciężko zatem to tak porównać jeden do jednego. A jako ciekawostka muszę powiedzieć, że najtaniej z naszych wyjazdów tegorocznych wypada Hiszpania. Tam za cały apartament płaciliśmy 72 euro za noc. To było jeszcze na chwilę przed głównym sezonem, ale w głównym sezonie ten apartament kosztuje 80 euro za noc, czyli i tak taniej niż opcje w Chorwacji albo w Polsce. Dodatkowo w tym apartamencie mogło spać 6 osób, a w Chorwacji i w Polsce po 3 osoby w pokoju. Ale to jako taka ciekawostka, jeśli interesuje Cię Hiszpania jako kierunek, to link do filmu, w którym jesteśmy w tym apartamencie, zostawię na dole w opisie tego filmu. Jeśli chodzi o ceny jedzenia w restauracjach, to spoiler alert, bez owijania w bawełnę mówię, że jest zdecydowanie taniej niż w Holandii. Za obiad w restauracji z bardzo dobrymi ocenami na TripAdvisor zapłaciliśmy 41 euro za dwie osoby. Do obiadu wzięliśmy lampkę wina i kolę i zamówiliśmy jeszcze dodatkowe frytki i dodatkowe surówki. Jako dania główne zamówiliśmy grillowane kalmary i smażone kalmary. Była to prawdziwa uczta i ledwo daliśmy radę zjeść. W innym miejscu zamówiliśmy talerz grillowanego mięsa dla dwóch osób. Tam z dodatkową surówką, lampką wina i dwoma kolami zapłaciliśmy około 50 euro, ale mięsa tam było tak dużo, że zamawiając dodatkowo jedną lub dwie porcje frytek mogłyby się tym najeść 3, a nawet 4 osoby. Była to też restauracja z bardzo dobrymi ocenami na TripAdvisor. Kiedy tam przyszliśmy, stała kolejka osób czekających na stolik, więc zdecydowanie nie są to najbardziej budżetowe opcje, gdzie można zjeść. Za piwo alkoholowe czy bezalkoholowe na wyspie Krk płaciliśmy od 20 do 25 kun, czyli pomiędzy 12,50 a 15,50 na złotówki.
Takie piwko lokalne, Karlowicko, kosztuje 2,60 euro, 20 kun. Przystępna cena, jak na taką miejscowość dość turystyczną.
Najdroższe piwo, jakie widziałem w jednej z restauracji, kosztowało 29 kun, czyli jakieś 18 zł. W wielu miejscach w restauracjach ceny były już widoczne także w walucie euro, zatem nie powinno to się już dużo różnić od tego, co zobaczymy w przyszłych sezonach wakacyjnych. Ceny w sklepach w Chorwacji to już zupełnie inna bajka, ale o tym troszkę później. Większość ciekawych i pięknych miejsc, jakie mieliśmy okazję zobaczyć na chorwackiej wyspie Krk, były darmowe. Płaciliśmy tylko, o ile dobrze pamiętam, w dwóch miejscach. Jednym z nich był zamek frankopański w stolicy wyspy i tam bilet kosztował 22 kuny, czyli jakieś 14 zł. Drugą atrakcją, do której wstęp był płatny, to jaskinia Biserujka, gdzie znaleziono szczątki ogromnego niedźwiedzia, który żywił się tylko roślinami. Niedźwiedzie te wymarły jakieś 20 tysięcy lat temu, a w jaskini można podziwiać replikę szkieletu tego niedźwiedzia. Przewodnik też powie dość dużo na temat stalaktytów, które można tam zobaczyć i jak powoli one Rosną? Wstęp do tej jaskini kosztował 35 kun, czyli niecałe 22 zł. Te i więcej atrakcji z chorwackiej wyspy Krk zobaczysz w naszych odcinkach z tego pięknego miejsca. Będą odcinki, jak zorganizować taki wyjazd na własną rękę, co tam warto zobaczyć i wrzucimy coś na pewno na temat, jak wyglądają takie wakacje i ile kosztują. Link do tych filmów znajdziesz na dole w opisie tego filmu i na ekranie końcowym. Ceny w sklepach w Chorwacji to małe zaskoczenie. Ceny faktycznie zbliżają się do tego, co widzimy na co dzień w Holandii, gdzie aktualnie mieszkamy. Z przykrością muszę stwierdzić, że niestety, ale to samo dzieje się z cenami w Polsce. Ale to opowieść na inny temat. Rzeczy sporo tańsze niż w Holandii, które wpadły nam w oko, to na przykład alkohol. Takie małe buteleczki, które w Holandii i w polskim sklepie kosztują prawie 5 euro, tam kosztowały euro 72. Cen jedzenia w sklepach jakoś specjalnie nie analizowaliśmy, ale wygląda to podobnie do tego, co widzimy na co dzień w Holandii, czyli nieco drożej niż w Polsce, ale przepaści jakiejś wielkiej nie powinno być. Ceny paliwa są zdecydowanie niższe niż w Holandii, ale chyba wychodzi trochę drożej niż w Polsce. Kiedy tankowaliśmy auto na wyjazd, płaciliśmy za litr 11,52 kuny, czyli jakieś 7,22 na złotówki. W tym samym czasie w Polsce tankowaliśmy za około 6,50 za litr. W Holandii w tym czasie litr paliwa kosztował euro 95, czyli jakieś 9,18 na złotówki. Zatem wróćmy do pytania, czy Chorwacja kończy się turystycznie dla Polaków, jak to gdzieś ostatnio słyszałem. Myślę, że jest to piękny kraj, w którym można zorganizować sobie wymarzone wakacje i wciąż zapłacić za to nieco mniej niż w wielu krajach Europy Zachodniej. Jest tam wiele miejsc do zwiedzania, piękne plaże, czysta i ciepła woda, czyli wszystko, co jest potrzebne do idealnych wakacji. Cenowo na pewno zrobiło się trochę drożej niż było w poprzednich latach, ale ceny niestety rosną wszędzie. Wakacje w Chorwacji wyjdą pewnie nieco drożej niż wakacje nad polskim morzem, ale w Chorwacji masz praktycznie gwarantowaną pogodę, a porównując ceny przykładowo do Międzyzdrojów, w których byliśmy w lipcu, cena wcale nie wyjdzie aż tak dużo wyższa. Filmy z Międzyzdrojów i ceny, jakie były w tym sezonie, znajdziesz już na naszym kanale, jeśli ten kierunek Cię interesuje. Muszę powiedzieć, że zdecydowanie Chorwacja nie zrobiła się tak popularna turystycznie ze względu na to, że miała niskie ceny. Jest to piękny kraj z czystą wodą i smacznym jedzeniem. Zatem Chorwacja ma wszystko, co potrzebne jest do spędzenia idealnych wakacji. Czy zatem myślę, że wyjazdy do Chorwacji nieco się ukrócą po jej wejściu do strefy euro? Myślę, że nie, bo po cenach, które są tam często już teraz podawane w walucie euro, widać, że wciąż będzie przystępnie. Może nie tak tanio jak było kiedyś, ale wciąż taniej niż w wielu innych krajach. Choć wiele osób w komentarzach pod filmami z Międzyzdrojów pisało, jak uwielbia klimat polskiego morza, to myślę, że prawie każdy dałby się namówić od czasu do czasu na wyjazd do słonecznej i gorącej Chorwacji, bo cenowo nie będzie to kosztowało wcale tak dużo więcej.
W Chorwacji pewnie znajdzie się wiele miejsc, gdzie będzie można zjeść taniej niż nad polskim morzem albo wynająć tańsze zakwaterowanie. Ale ogólnie mówiąc, że Chorwacja wyjdzie drożej, mam na myśli też koszty transportu, bo jest jednak sporo dalej, a przy obecnych kosztach paliwa, no to dodaje się do całości. Co jednak ciekawe, jeśli uda się trafić tanie bilety lotnicze, to najtaniej wyszła nam w tym roku Hiszpania. Jak już mówiłem, linki do tamtych filmów zostawię na dole w opisie tego filmu, gdyby Cię interesowała Hiszpania i region Costa Blanca. A może by tak nagrać odcinek z porównaniem Hiszpanii i Chorwacji? Daj znać w komentarzach, jeśli myślisz, że to dobry pomysł. Zapraszam też na odcinek, gdzie pokazujemy eksplorację wyspy Krk w Chorwacji, ceny, atrakcje i ciekawe miejsca. Jest to pierwszy z dwóch odcinków, w którym zobaczysz, czy chorwacka wyspa Krk oczaruje również Ciebie. Znajdziesz go tutaj. Do zobaczenia zatem w tamtym filmie. Cześć!